Otrzymałam telefon z pytaniem, czy Wydział Architektury dołącza się do tej akcji. Oczywiście z pewną dozą niepewności, ale z wielkim entuzjazmem podjęliśmy wyzwanie, podejmując się tej części takiej może kreatywnej, czyli wymyślenia sań. Do akcji włączyła się cała społeczność akademicka. Każdy z wydziałów miał swoją rolę przy saniach. W pracę włączyły się również pracownicy administracji, służb technicznych, na Wydziale Architektury gałganki, które będą stanowiły materac w saniach Świętego Mikołaja. Szyli studenci, szyły panie z portierni, szyły panie z dziekanatu, no i oczywiście pani dziekan. Nieocenioną rolą było wsparcie koordynatorów całej akcji, czyli Biura Karier i współpracy z absolwentami, pana prorektora Jarosława Szusty. Największą chyba pracę na Wydziale Architektury wykonała Karolina Sobolewska, która nie tylko zaprojektowała te sanie, ale do ostatnich chwil siedziała i pracowała z nami wspólnie przy wykonywaniu gałganków bądź koordynowaniu prac polegających na wycinaniu elementów, skręcaniu tych elementów. W pracę nad materacami do sanek Świętego Mikołaja włączyła się cała społeczność. W sumie Wydział Architektury przejął większą część tych prac, ale bez asystentki pana rektora do spraw studenckich, pani Ani Gromko, pomysł by się nie udał. To z nią nakręciłyśmy filmik instruktażowy, według którego wszyscy, kto tylko chciał, mógł wykonać gałganki do sań Świętego Mikołaja. To ona z nami siedziała wieczorami i nocami na wydziale, próbując doszyć te brakujące, złożyć w całość te, które już mieliśmy.